Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek naszej serii z Game Dev Tycoon. No i cóż, jest dzisiaj tak gorąco, że szłoby się spalić na wiór, gdyby się wyszło na dwór, a więc nagrywam dla was kolejny odcinek w tej oto niesamowicie przyjemnej saunie. A w ostatnim odcinku, jak pamiętacie, wydaliśmy Gothic Multiplayer MMO, który okazał się wielkim hitem, jego dodatek jeszcze większym. Mało tego, wydaliśmy własną konsolę, która też zarobiła krocie, a więc jesteśmy w sumie w całkiem niezłej kondycji, a aktualnie próbujemy przygotować drugi atak do Gothic Multiplayer, zwący się Zmierzch Bogów, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że będzie to jakiś hiciorek, bo jak nie, to ja tutaj troszeczkę czuję kiepotę. Mamy teraz nowszy silnik, chociaż w sumie już w poprzednim dodatku mieliśmy, ale zrobimy teraz lepszy zespół, więc sądzę, że może coś z tego lepszego wyjść. A więc tak, jakbyśmy to przygotowali? Na pewno chcielibyśmy te najlepsze rzeczy tutaj pozgarniać, na pewno chcielibyśmy opowieść interaktywną zgarnąć i zaawansowane scenki, czy może prerenderowane. Cięcie na kichnięcie i tak, na pewno chcielibyśmy prerenderowane scenki, ale chyba ich móc nie będziemy mogli. A więc może dajmy zaawansowane. Też nam nie starczy, a więc może jeszcze zjedźmy z fabułą. I teraz dajmy zaawansowane. Jakoś to wyszło. Jakoś to wyszło. No musimy coś takiego zrobić, nic lepszego w tym momencie nie zrobimy. No chyba, że bardziej się skupimy na tym, na opowieściach i zadaniach, ale to nie za bardzo jesteśmy w stanie w tym momencie zrobić. Silnik oczywiście olewamy, co do rozgrywki mamy już chyba wszystko, co możemy na takim procencie. A więc jedziemy. Lamot jak zwykle już poboczna. Zostawiamy turbo do odpalenia, ponieważ żebym ostatnio turbo zmarnował na konkurs. No ale cóż, taki był plan, że robimy tą grę nawet bez tego. Własny konwent zakończony, ok. W takim razie rozpocznijmy projekt kampanii marketingowej. Jeżeli zaś chodzi o projekt sprzętu własnego, to nie za bardzo możemy, gdyż nasz zespół aktualnie pracuje nad atomową kuchenką, naszą nową konsolą, która miejmy nadzieję, że zatrząsie światem w posadach. Niczym miała zrobić to pewna postać w pewnej grze, ale cóż. Chyba w sumie w miarę zrobiła, jakby tego nie wziął. Nieważne. Aktualnie widzę, że pierwsza faza naprawdę nieźle ma zamiar wyjść. No sądzę, że zrobimy szum wokół tej gry, zaryzykujemy. Jeżeli nie będzie sprzedawać, to najwyżej ją walimy i tyle. Mamy sporo pieniędzy, więc jesteśmy w stanie poświęcić troszkę tych pieniędzy na nieudany projekt nawet. O, teraz są powieści zadania, więc tą panią moglibyśmy jeszcze odpalić na koniec. Może jeszcze zdąży się wyrobić. No, jak na fakt, że nie mamy turbo, to zauważcie, że ta gra w pierwszej fazie zgarnęła prawie 1000 designu, nawet może i ponad 1000 designów w jednej fazie. To jest naprawdę niesamowite osiągnięcie.
To tylko z jednym turbo. O, dialogi też oczywiście Bill Blight, projekt poziomów John Baker, niechaj będzie. I jak zwykle Lamo zajmuje się czymś pobocznym. Sądzę, że tutaj chyba nie ma za bardzo czego zmieniać, gdyż to wszystko było w miarę dobrze ustawione ostatnimi czasy. A więc niechaj teraz się odpali Bill Blight, Lamot i Baker. A na ostatnią fazę odpali się Scott Brew i bo wszyscy w sumie odpalą, bo się troszkę już turba naładują. Te turba się ładują na tyle szybko, że jak robimy grę AAA, to zdąży się nam naładować dwa razy to turbo. Wbrew pozorom, licząc od początku całego procesu developingu aż do końca. No i ta nowa konsola troszeczkę tych punktów kosztuje jednak. Rynek się normalnie nie przejmia żadnych nowych trendów. Nasz konwent będzie za 4 tygodnie, to dobrze nam hype podskoczy. G3 w sumie powinno wkrótce być, już mam takie wrażenie. I znowu chcą urlop, nim się jeszcze kończy gra. No ja pierdzielę. Ale mamy już sporą ilość punktów. Troszeczkę źle, że mamy niezbalansowaną grę, jak chodzi o technologię i design, ale nasz zespół jeszcze nie jest jakoś tak super zbalansowany. Przed nimi jeszcze sporo drogi, nim się uda im ich zbalansować. No jestem ciekaw, ile nam hype'u przyjdzie z konwentu naszej firmy. Mamy w sumie 3,3 miliona fanów, więc no trochę rozgłosu przyjść powinno moim zdaniem, tak nie wiem, z 150, chociażbym liczył, tak patrzę, może 200 nawet by przyszło. No, ponad 200 chyba przyjdzie w sumie, licząc jeszcze, że to się jeszcze będzie procentować tam w przyszłości. Ci to już też są gotowi na turbowanie, widzę wszyscy. Doskonale. Szkoda tylko, że już są bardzo zmęczeni. Grafika 3DV7. Sądzę, że też zmieniać nic nie będę, a więc odpalamy cały skład po prostu. Poza aktualnie naszym grafikiem, on za sekundę dopiero wskoczy, jak tylko i wyłącznie będzie sfera graficzna, ale jest 2000 punktów na zaledwie na początku trzeciej fazy, więc sądzę, że to będzie mega, mega hicior. Mimo tego, że jak mówiłem, z tymi turbo nie było za kolorowo. Jeszcze wy się tu odpalajcie cały czas. I kucharz wchodzi, jak tylko się grafika rozpocznie ze swoim turbo. Właśnie się grafika rozpoczęła, kucharz napierdziela. No już Goti zaczyna przynosić całkiem spore straty rzędu 5 milionów miesięcznie. Ale jak wydamy dodatek, to zyski zaś powinny być całkiem duże. Chociaż jak widzicie, w ogóle straty już są tak wielkie. Koszty utrzymania tego MMO sięgają 10 milionów dolarów. Miesięcznie. To jest chore. My to czasem za tyle gry sprzedawaliśmy czasem. To jest po prostu... To jest straszne. Musimy to naprawdę szybko zrobić, bo zaraz nam wszystkie pieniądze znikną, no bo finansujemy dwa zespoły jednocześnie, żeby ci nam punkty badań robili, a ci konsole. Jeszcze mało tego, no ta gra. Niby wszystkie nasze inwestycje mają sporą szansę się zwrócić, ale dalej to są chore wydatki. Dobra, szybciutko odbudowywać, szybciutko. Laboratorium sprzętowe, aby czas pokazać... Tak, dajmy notkę prasie o naszej konsoli. Powiedzmy, że robimy coś takiego. Firma Restaurante. Poprzednia platforma tej firmy e-kuchenka odniosła wielki sukces i przebojem weszła na rynek. Dokładnie. Nasza poprzednia konsola całkiem nieźle się utrzymała, chociaż tylko 2 lata żeśmy ją sprzedawali.
Szczerze powiedziawszy, nie jestem przekonany, czy za szybko jej nie wycofałem. Chyba za szybko troszeczkę. Mogłem jeszcze troszeczkę ją podtrzymać, ale... No miejmy nadzieję, że atomowa kuchenka faktycznie będzie lepsza od swojej poprzedniczki. Dobra, wyślij na urlop, wyślij na urlop, wyślij. Wszyscy jakoś tak, jak zwykle, magicznie przed końcem idą, żeby nam bugów nie porobić. Papa. Dobra, wydajemy. Zmierzch bugów. Na szczęście bugów nie było i póki co dwa nowe rekordy. A to pamiętajcie, że bez turbo. Ajajaj, ale Gothic już naprawdę przenosi 7 milionów czystych strat miesięcznie, więc... Czyste straty to nie są brudne straty, arcydzieło. No, będzie dziewiątka niestety. A może jednak dychał? Wow, mój nowy numer 1. Co my robimy z tym dodatkiem? Po prostu Gothic Multiplayer rządzi światem w tym momencie, niepodzielnie rządzi rynkiem gier. Drugi dodatek, który ma 4 dziesiątki. To jest chore. To jest po prostu chore. Szkolenie w takim razie, panie. Zrób się specjalistą od designu. Czy się sprzeda? Się sprzedało. 23,7 miliona, ranking pierwszy. Przy ostatnim dodatku był 8. To się nazywa sprzedaż. Dobra, jak tam z nową konsolką naszą? Jeszcze nie wychodzi, ta? A to się aż tak wcale dobrze nie sprzedaje, żeby nas utrzymywać jakoś super. O, walmy wam na razie budżet, bo go nie potrzebujemy naprawdę. No niby zarabiamy, ale kurde, koszta utrzymania są już tak chore, tego ścierwa, że naprawdę... 1 203 miliony! Ja cię kręcę. A zobaczcie właśnie, że zysk jest mały tak naprawdę, bo tylko 200 milionów, dlatego że to ciągle traci. No dobra, spróbujmy jeszcze kuć żelazo póki gorące. Może to będzie ostatni dodatek, ale spróbujmy go jeszcze wydać. I tym razem Gothic Multiplayer, Zemsta Edwarda. Dobra, zapewne będzie się mścił, że tą serię tak bardzo przedłużam. Najpierw powiedział, że już ja powinienem to skończyć, uuu. Ale jak chcę się jeszcze bawić, Edwardzie? Nie! A dlaczego? Bo nie! Bo ja tak sądzę. Tak. Shit. Edward to jest człowiek, który naprawdę do wszystkiego przykłada całe serce, całą sercę i dusę. On się zdusi tym całym swoim sercem i dusą. Na razie ja tych nie szkoliłem, bo chcę jak najszybciej dodatek wygrać, żeby po prostu kurczaki pieczone nie było tego. Żebyśmy nie zbankrutowali przypadkowo. Zobaczcie, jakie to jest drogie ścierwo. Ja cię kręcę w obie ręce. Nawet nie jestem pewien, czy nie będę musiał w trakcie twojego dodatku tego wywalić tak naprawdę. Chociaż nie będę mógł. No w mordę. Nie wiem, czy zaraz źle nie zrobiłem. Nie wiem, czy przez to gry nie przegramy, panie i panowie. Byłoby to smutne zbankrutować w takim momencie, ale prawda jest taka, że to jest prawdopodobne. Dobra, odpalać się. Majstersztyk. O, firma Gamers Aurante wydała dzisiejszą konsolę Atomowe Cat, prawdziwy technologiczny majstersztyk i najnowocześniejsza konsola, jaką kiedykolwiek znalazła się na sklepowych półkach. Wszystko wygląda na to, że konsola Atomowe K posiada długą listę rozszerzeń technologicznych, to tam gdzie znak. Dzięki temu można sobie zapewnia dostęp do wszelkiego wachlarzu gier. Pierwsze testy wskazują, że jakość wykonania jest znakomita i będzie działać przez całe dekady. Okej. Ja mogę nawet odpalać na początku, bo to turbo się naładuje tak naprawdę w kolejnej fazie.
Teraz możemy kapkę w ogóle obciąć wam budżet, bo nie jest potrzebny aż taki duży. Możemy go spokojnie chyba na milion dać nawet. No, atomowa konsolka się sprzedaje, atomowa kuchenka, przepraszam bardzo. Ona nam przynosi zyski. Ona nam zysków sporo przyniesie. Duże stoisko robimy. Sądzę, że nawet bym załączył własny konwent wbrew pozorom. Najpierw kampanię marketingową. Oj, kampania marketingowa to jest podstawa podstawy, żeby była. Bo to jest gra o przesuwaniu suwaczków tak naprawdę, jak tak się człowiek przyjrzy w zupełności. I czemu w ogóle coraz mniej kosztuje dział badania i rozwoju, a technologia, laboratorium sprzętowe już nie? To jest dziwne. Nie wiem, od czego to zależy. No i Gothic znów przynosi nam straty. Ja pierdzielę, no. Błędy. O Boże, Zmierzch Bogów ma błędy. O, ja pierdzielę. I nam ucieknie ze 100 punktów. Oho. Leci hype, ale co z tego? Definitywnie to jest ostatni atak do Gothica. Już na kolejny nie ryzykuję. To już będą zbyt wielkie wydatki. Już takie pieniądze wchodzą w głowę w tym momencie, w głowę. W grę wchodzą już tak wielkie pieniądze, że my już naprawdę nie jesteśmy tego w stanie ogarnąć. Trzeba byłoby mieć jakiś miliardowy budżet, żeby kolejny na tego wydać. Już takie utrzymanie wchodzi po prostu w rachubę, że zobaczcie, no to jest 14 milionów utrzymania. Wow, 1100 punktów, 1700 w sumie w pierwszej fazie. Aha. Okej. Czemu się nie zaznacza kolejna faza, mogę wiedzieć? Czas mija, halo? Halo? No fajnie. A gdzie jest kolejna faza? Halo? A, kucharz coś nadrabiał najwidoczniej. Dobra, kucharz coś tam nadrabiał za to, że pewnie wcześniej nie robił. Dialogi, John Baker, projekt poziomów, Andres Lamont, sztuczna inteligencja, okej. I znowu możemy wszystkich poodpalać jednorazowym turbo. I na koniec chyba jeszcze jedno turbo będzie dało radę. Kucharza może oszczędzę, bo akurat grafikę będzie miał w kolejnej fazie. Albo w sumie, co ja tam się będę pierdzielił. Co ja się będę? Co ja się będę, no. Kurde, ten koszt utrzymania Gothica już naprawdę jest straszny. 15,6 miliona miesięcznie. I znowu zaraz koszt przebije sprzedaż. Jak mówię, to jest ostatni dodatek, już dalej nie będziemy ryzykować, bo to definitywnie może się skończyć na nas bardzo, bardzo źle. Może się skończyć po prostu w fatalny sposób, bo już koszta będą wynosiły pewnie z 30 milionów miesięcznie. To będzie straszne. Zgadzam się, to będzie hit, jestem tego pewny. Tak, to jest po prostu, to jest nasza gra roku. To jest Game of the Year. Anywhere. <laughs> To jest gra roku. Jakiego? Każdego. Bo już to jest jak GTA 5, zobaczcie. 4 lata pod rząd, czy tam 3 lata pod rząd jest non-stopowych gier. To jest jak GTA 5, tylko sobie wydajemy czas na dodatki, no. A, bo jak World of Warcraft, może bardziej to pasuje. Byłoby GTA 5, gdybyśmy wydawali na inne konsole cały czas tą samą grę. Ten sam rodzaj, ten sam gatunek i tak dalej. Tak samo ją nazywali, ale wydawali na inną konsolę. Dobra. Odpalać się wszyscy.
I kucharz się odpali na sam koniec, jak będzie grafika. Czyli na sam koniec, to na początek grafiki, ale dopiero jak będzie grafika. No, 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 wow. Wow, ej, ej, ej. Rynek się normalnie nie przejawia żadnych nowych trendów. To dobrze, niech mi tylko cena utrzymania Gothica się uformuje, bo to jest chore. 17,6 miliona, no ja pierdzielę. Nad tym się już nie da zapanować, ludzie. Nad tym się już nie da zapanować, to jest chore. Ja oficjalnie stwierdzam, że to jest kuźwa chore, nad tym się już nie da zapanować, własny konwent. Nie, może zróbcie ten własny sprzęt, niby się nie wyrobicie na premierę, ale po premierze będzie zaraz. Sprzęt własnego projektu, właśnie. Ci już urlopu chcą, jedną grę zrobili i już chcą urlopu. Robienie gier AAA to jednak jest męcząca sprawa. A tą konsolka dalej na siebie zarabia? Ciężko stwierdzić. W ogóle przydałoby się na nią coś wydać, może to by jej sprzedaż zwiększyło. Zobaczymy. Nie jestem pewien, jak dokładnie działają mechaniki. Normalnie by zwiększało procent w rynku, ale tak to nie wiem, jak to dokładnie działa. A ta nowa konsolka, no coś tam... No 6 milionów sztuk się sprzedało, to jest sporo. No na razie daje więcej niż nas kosztuje, więc jak na razie sobie, moim zdaniem atomowa konsolka sobie może spokojnie być na rynku. Dobra, własny konwent, zakończone przygotowania, wyślij na urlop, wyślij na urlop, wyślij na urlop, wyślij na urlop, ciebie też. Nasz własny konwent będzie za 4 tygodnie. Nie mamy jeszcze 4 tygodni, niestety gra, ze smutkiem stwierdzam, że tyle czasu nie mamy. Dlatego też możemy dużą kampanię dać, bo ta gra to będzie inwestycja naprawdę o wielkie pieniądze, więc definitywnie każdy rozgłos się liczy, każdy punkt hype'u. Zakończ. Zemsta Edwarda. Ostatni dodatek do Gothica Multiplayer. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaj grę. I co się stanie? Co się podzieje? Czy świat wybuchnie? Czy raczej stwierdzi, że to najgorszy dodatek ze wszystkich? Chyba <laughs> dokładnie to drugie. Widzisz, Edward, widzisz, widzisz. No zobacz, jesteś najgorszym dodatkiem. Mimo tego, że miałeś największy score do tej pory ze wszystkich gier. To już się nazywa talent, Edwardzie Krabie. To już się nazywa talent, no. To już jest talent. Ja pierdzielę te wydatki. Dobra. Jak powiedziałem, to już jest ostatni dodatek, ja już więcej pieniędzy w to nie ryzykuję. To już jest niebezpieczne. To jest tak mega niebezpieczne. To jakieś szkolenia by się przydało, żeby poszły w grę. Przyspieszenie poziom trzeci. O, leci konwent, tam może troszkę zwiększyć dochody. Ja pierniczę, zobaczcie, jakie są chore słupki. To się wydaje, że takie małe te słupki są. A tak naprawdę to milion kopii to pewnie zajmowałoby gdzieś taką malutką część tego słupka, gdzieś z tyle, o, może. Więc to jest chore.
To jest naprawdę chore. Dobra, stwórz sequel, stwórz własny silnik. Nie, na razie wszyscy się mają szkolić, to jest rozkaz od szefuncia. Szefuncio każe ci robić przyspieszenie trzeciego poziomu, szefuncio ci radzi. Szefuncio ci nic nie radzi. Chociaż w sumie nałóż się sztuczną inteligencję robić, tak ci szefuncio mówi. Ty możesz się wyszkolić na szybkość, masz żałosną szybkość Billu Blajdzie. Ty możesz się wyszkolić również na szybkość, co jak co, ale szybki Bill to z ciebie nie jest. O, ty również się możesz podszkolić, też szybkość. To już akurat całkiem jest zabawka, jeżeli chodzi o szybkość. Ten jaki szybki Billy, ja pierdzielę. Stary, technologię sobie szpakuj trochę. Jedziesz z tą technologią. Nie będę turba marnował, gdyż mamy sporo punktów, tak naprawdę badań, a zależy mi bardziej na tym, żeby wydać już nową grę niedługo. No ten ostatni dodatek niby się zwraca, niby nie, tak trochę kuźwa raczej nie bardzo, wywalmy to z rynku. O, to już się nie sprzedało niestety. 2 miliardy! Ciekawe ile strat w sumie przyniósł ten projekt. No, przyniósł sobie straty. Ja pierdzielę. <laughs> Ach, przyniosło w sumie straty. Najwidoczniej aż dodatków nie ma sensu wydawać. Zarobione pieniądze 114. No wiem, że nie mamy już MMO, ale co ja poradzę wam na to? To wy żeście tyle grali, jak gówno kupywali. Nie moja wina, że tak się nie sprzedał. Jakby się sprzedał, to pewnie sytuacja byłaby w normie, ale postanowił, że nie, nie sprzedam się. A więc cóż, no. Wy nie kupujecie, to co ja mogę zrobić? No taka prawda, no. Taka jest smutna prawda. Znajdź wydawcę, no chyba nie. Stwórz nową grę, stwórz sequel. Stwórz nową grę za chwilę damy. Tylko najpierw jeszcze jakieś szkolenie zróbmy może dodatkowe. O, tu już masz maksimum designu praktycznie. Maksymę żeś osiągnął. Taką 900 to jest taki próg, gdzie jeszcze można więcej, ale tak już troszeczkę nie idzie to za bardzo. Ty szybkość oczywiście, Johnie. Ty też sobie możesz coś podszkolić. Technologię jeszcze troszeczkę ci brakuje, jak tak patrzę, Lamont. Niby Lamont jest takim geniuszem, ale niby taki geniusz, taki już geniusz się z niego robi, ale to jeszcze nie jest to. To jest taki półgeniusz, taki, że już bardzo, bardzo, bardzo mądry, ale jeszcze, jeszcze mu brakuje. W ogóle wszyscy dużo badań całkiem mają dzięki temu, że to tam wszystko troszeczkę tych badań jednak daje. Troszeczkę się ten nasz zespół rozwija. No jak tak sądzę, to nasza kolejna gra będzie jeszcze dużo lepsza od poprzedniej, więc kto wie, może naprawdę nam się tą jedenastkę uda zdobyć 11 na 10. Kto wie, byłbym bardzo zobowiązany. Aktualnie mamy rok 50. Sądzę, że dłużej tej serii nie prowadzimy jak do około 60. Nawet wcześniej ją zakończę. No chciałbym tę jedenastkę. Jak osiągnę jedenastkę, to oficjalnie będę mógł zrobić tak i zakończyć serię. To jest to, co chcę osiągnąć. To jest to. Das ist das. Das ist eine schön.
Czasówka G3 nie za bardzo. Wolałbym, żeby zrobił... Kuźwa, ty jesteś po prostu potworem, gościu. On jest tak chorym potworem. On jest tak potwornym potworem, że już ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić. On zawsze był potworem, ale teraz ja nie wiem. Czemu ty nie możesz nic się nauczyć? To jest pytanie. Może za mało designu pewnie, to wszystko tego wina. To wszystko wina tych smerfów. Tego designowego smerfu. Też masz za mało designu. No to pakuj design. Ty też pakuj design. Czemu nie? Chociaż w sumie kucharz i design to nie był dobry pomysł. Te 900 to jest ten cap, w którym to praktycznie w ogóle nie idzie. No zobaczcie, no to jest 0 punktów do designu. Designu się już wtedy nie da nabijać czystym treningiem pod design. Znaczy, może trochę wskoczyć da, ale nie za bardzo. No jak widać to... No coś idzie, ale... To już nie jest trening, to już nie jest trening. Ten gościu 900 punktów to jest ten próg. To jest już ten próg, gdzie to wszystko powoli zaczyna tracić sens. Własny konwent możecie zrobić. A wy w tym czasie stwórzcie nową grę. Niechaj będzie to gra AAA, niechaj to będzie gra na Atomowe K. Na M-Boxa One, znaczy na M-Boxa Next i na Play System. Będzie to gra dla wszystkich, będzie to gra akcji, bo dawno nie było akcji. Będzie to gra o szpiegach. Akcja szpiegowie, czemu nie? Lecicie na Hyper Office Genie. Gdzie muzyka w ogóle na chwilę zniknęła? Muzyko, co ci się stało chwilę temu? Ja się pytam, co się stało z moją muzyką? Rozpocznijcie projekt sprzętu własnego projektu, niechaj tak się dzieje. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Niech się dzieje wola Kataru, bo Sahara to małuch. Dobra, opowieści zadania są zbędne. Rozgryweczkę troszkę musimy dać jednak. Opowieści zadania, no niestety papa wszystkim mówimy, a szkoda, mamy już mistrzynię od tego, Brenda Wedgewright. Od silnika nie mamy żadnego mistrza, no cóż, ani mistrzyni. Ale możemy i tak chyba całkiem sporo tu wtyknąć. No może niekoniecznie wszystko, ale bardzo dużo. No tak trochę nie fajnie, minimalnie nam brakło. Rozgrywkę możemy coś zwiększyć? Nie. Rozgrywka jest idealnie dopasowana pod to, jak jest. Dobra. A Anders Lamont jest specjalistą od sztucznej inteligencji? To czemu ty robisz silnik, my friend? My friend, why you do silnik? To jest dobre pytanie, nie mam pojęcia. Scott Rue, Erickson i Branda. Odpalajcie się. Chociaż w sumie może mogłem troszeczkę bardziej wpasować ich odpalenie się w odpowiednie fazy, to mogłoby zaowocować jakimiś kilkadziesięcioma punktami więcej, jeżeli to faktycznie tak działa, bo powiedziałem, że nie jestem przekonany. Grę zjemy dopiero jak będzie bliska wydania. Ja pierniczę, co tak technologia jakoś teraz tak mega duża jest? Jakim cudem tak duża jest warstwa technologiczna? Przecież dwóch designerów tu pracuje. Ej, przy tym pracuje dwóch designerów, a tak naprawdę warstwa technologiczna tutaj rządzi wszystkim. To jest ciekawe co najmniej.
Przecież i Robertson, i Verbate, czy w sumie mają podobny procent jak Scott Rue, ale jednak to powinno być bardziej zbalansowane, bo oni w sumie mają taki sam procent jak Scott Rue. A dobra, już tutaj nadrabia, czyli po prostu w fazie Scotta tak się porobiło to wszystko. Lamot, nasz specjalisto, po prostu zniszczy ich wszystkich. Projekt poziomów, no kto to może być? John Baker, ty się niczym nie specjalizujesz. Okej, niechaj tak będzie. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Projekt poziomów, no wszystkiego znów nie damy, ale damy tutaj wszystko do SI, więc jest okej. SI przydałoby się jakoś bardziej w ogóle rozwinąć. Strasznie mało rozwinięta jest SI w tej grze. Jestem jakoś tak troszeczkę... Jestem zażenowany tym poziomem. Jestem zażenowany tymi rozwiązaniami żałosnego poziomu. No, nasz konwent się będzie za 4 tygodnie, tam troszkę hype'ów skoczy. Ci tu jeszcze kampanię marketingową robią, ci sprzęt własnego projektu. No to w kasie tak sobie już sprzedaje. Ale cóż, na razie i tak idą te bugfixy na laboratorium, a czy na sprzęt własnego projektu, więc i tak nie ma problemu. Póki co nie jest źle, zawsze jak jakiś zysk atomowy cap przynosi, to jest ok. Zobaczymy, czy faktycznie wydanie gry na tą konsolę zwiększy jej sprzedaż. Jestem ciekaw, czy to tak działa, czy to jest tylko i wyłącznie mój wymysł na szybko zrobiony. Czy tak jest, czy tak nie jest, przekonamy się za chwilę. Tak tylko grę wydamy w sumie, czyli pewnie na sam koniec odcinka. Naszą konsolę tam gdzieś w tle widać. No nieźle, nieźle. Fajnie byłoby zdominować kurczę rynek własnymi konsolami. Tak, i sądzę, że to będzie hit. Tak, jestem... Może niekoniecznie jestem przekonany, ale sądzę, że tak będzie. Mam taką nadzieję po prostu. Dobra, odpalcie się tam kapkę. Jeszcze Blighta i kucharza oszczędzamy. Chociaż Blight już chyba powinien dialogi robić w poprzedniej fazie. Szkoda, że nie dałem Blighta do dialogów. W sumie mogłem go dać. No ale cóż. Nie dałem, to nie dałem. Blighta nie dałem do dialogów. Czy dałem? Nie, on robił dialogi, okej, dobra, nie ma sprawy. Grafika, kucharz, projekt świata, no. Bill Blight da radę? Nie. A w sumie projekt świata nie jest potrzebny, to dźwięk bardziej jest potrzebny. Grafika jest najbardziej. Potem dźwięk. Zobaczcie ten mój katar, ale jestem mega przeziębiony po prostu. Jest gorąco jak hej, ja się przeziębiłem mimo to. To po prostu jest straszne połączenie. Projekt świata. Kogo ja tu mogę dać? No Lamot nie może robić tego. Lamot też nie może robić dźwięku zaś. Może tak i tak też nie da rady, no. No da się niby na 100% zbalansować. Nie jestem pewien, czy to pyknie, ale spróbujmy. Dałem mocnego tego designera teraz, znaczy dwóch mocnych designerów, więc jest szansa, że nawet designer nadrobi technologię, chociaż w sumie szansa nie jest jakaś duża na to, bo jednak różnica wynosi 600 punktów, ale, kurczę, nawet w miarę ten design coś tam sobie radzi, no. Jeszcze tych na turbo możemy dać, czemu nie? Niechaj się odpalą, to jest końcowa faza gry.
No, atomowe K sprzedaje się, ale w sumie mało nam to daje tak naprawdę. Zjedźmy im budżet na 500 tysięcy, może 600 tysięcy. Wam też zjedźmy budżet, nie potrzebujecie go w ogóle w tym momencie, chyba że znowu własny koment, nie ma sensu raczej. Pieniędzy zresztą już za wiele nie mamy, tylko 24 miliony, więc tak trochę no nie bardzo możemy sobie pozwolić na jakieś niesamowite rzeczy. Odpalcie się wszyscy, proszę bardzo. Pierwszy raz od dawna nam wyszła gra, która jest bardziej technologiczna niż designerska. I to sporo bardziej technologiczna niż designerska. Wszystkie dodatki do Gothica miały taki chory design, że masakra, a technologicznie ściągnęły pałkę, że masakra. W sumie nawet pasuje trochę do Gothica, bo w Gothicu jednak klimat, specyficzna grafika, dubbing, fajne questy, to robiło grę, a nie tak naprawdę technologia. Technologia naprawdę tak sobie robiła tą grę. No, ani w jedynce, ani w dwójce technologia nie była jakaś przekozacka. Fakt, takie dość duże otwarte światy wtedy były czymś, naprawdę były czymś, ale... Hashtag Morrowind. Hashtag wcześniejsza The Elder Scrolls. No, to nie było aż takie topowe, a ten klimat jednak, ta specyficzna grafika, to wszystko, to bardziej robiło tą grę. Więc może dlatego to jakieś nawiązanie może było takie skrypte. Któż tam wie? Wydajmy grę. Nazwiemy ją sobie w takim razie może... To jest gra akcji o szpiegach, tak? Kucharz sam na PW. Dokładnie, bo kucharz tam nie wie, czy mi naprawdę wiadomości pisze, więc tak tą grę sobie nazwiemy. Kucharz sam na PW i zobaczymy, czy kucharz sam na PW się sprzeda, czy nie. I aż do mnie ktoś dzwoni w gratisie. Na sekundę mu odbiorę, bo to dość taka osoba w miarę ważna, ale widzę, że kucharz sam na PW się nie za bardzo tutaj sprzedaje. Czy ja rozumiem, że na moją konsolę nie pasują gry akcji, tak? Tego nie brałem pod uwagę. Chwilowo może odrzucę, żeby tam nie przeszkadzało te wibrowanie, dziwaczne, ale dobra. Zaraz będę musiał zakończyć odcinek i tam zadzwonić. Dobra, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, pamiętajcie o łapce w górę. Następnego razu i cześć!